Siemaneczko, Paweł Piotrowski z tej strony. Witam w nowym odcinku na moim kanale. Niestety, jak widzicie, pogoda dzisiaj bardzo angielska, także dzisiaj, korzystając z tej okazji, będą lifehacki B M X-owe. Także pierwszy patencior będzie z gripami. Załóżmy, że jeździcie w deszczowej pogodzie, akurat wracacie do domu, czy po prostu złapał was deszcz. No i chwilę później efekt jest taki o. Manetka. No nie będzie się bezpiecznie jeździło, kiedy grip się cały czas przesuwa, a patent na to jest bardzo prosty. Podwijamy gripa. Na początku może się odwijać aż za bardzo, ale to dobrze, bo dojedziemy do każdej jego części. Bierzemy sobie koszulkę, najwyżej później się wypierze, tragedia się nie stanie. Wycieramy. Tutaj jeszcze trochę wytrę i z powrotem odwijamy. Czasami odwinięcie nie wystarczy, bo widzieliście, zrobiło się tutaj zgrubienie. Trzeba tego gripa po prostu ręcznie strasznie naciągnąć. Ok. I już jest bezpiecznie. A teraz będzie chyba mój ulubiony patent, e, jeśli chodzi o pedały, bo od lat to stosuję, naprawdę nie wyobrażam sobie już tego nie stosować. Ostatnio właśnie się tak zdarzyło, że nie miałem pod ręką spraya i jakoś, wyobraźcie sobie, dziwnie mi się jeździło. O co chodzi? Potrzebny jest spray na, w jakimkolwiek chcecie kolorze, taki, który będzie widoczny e, no, z waszej perspektywy jako ridera. Chodzi o to, że w moim lewym, jak i prawym pedale, jak widzicie, jedna strona jest zaznaczona innym kolorem, tylko po to, żebym wiedział, na której stronie trzymam buta, a która strona idzie do dołu przeszkód, tak? Czyli w skrócie, tutaj zawsze mam piny, tutaj piny się zjeżdżają, gdy uderzam o przeszkody. Bierzemy spray, ja sobie poprawię znaczek, malujemy. Przyzwyczajenie się do tego, żeby pilnować, którą stroną dotykacie buta, myślę, że zajmie jedną dobrą sesję albo dwie i już będziecie ten patent po prostu uwielbiali na lata, tak jak ja. Kolejny patent jest też taki, bez którego nie wyobrażam sobie jazdy na B M X-ie. Chodzi tutaj o niepożądane przestawianie się korb przy tail whipach i foot jam whipach, więc myślę, każdy, kto siedzi w tym jakiś czas, e, wie, o czym mówię. Zobaczcie na mój rower. Akurat łańcuch mam w tej chwili trochę luźny, ale ogólnie nie jest to jakiś super rower do robienia crank clipów, ale ja ich nie robię, także mi to nie przeszkadza. Chodzi o to, żeby nie przestawiały mi się korby przy tail whipach, bo tego bardzo nie lubię i myślę, nikt tego nie lubi. A patent na to jest prosty. Nie instalujecie tej tulejki środkowej suportu. I ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że szybciej z-, z-, zniszczą się łożyska suportu, ale szczerze, E, już któryś komplet łożysk z rzędu i z taką samą częstotliwością, czyli co rok lub dwa wymieniam suport jak z używaniem tej tulejki, także nie widzę większej różnicy, a przynajmniej korby mi się nie przestawiają i jest to dla mnie bardzo ważne. A skoro już o tym wspomniałem, czyli o luźnym łańcuchu, to jest kolejna rzecz, która trochę mnie irytuje, lubię, gdy on jest naciągnięty, więc to jest idealna okazja, żeby go naciągnąć i pokazać Wam, jak proste to jest. Nie trzeba zbędnych kombinacji tutaj wykonywać. Ok, patent jest prosty, jak naciągnąć łańcuch. Odkręcamy śrubę, nakrętkę od strony z napędem i teraz ja robię to lewą ręką, wy możecie robić prawą, jak wam wygodniej i też zależy, czy macie napęd z lewej, czy z prawej. Ja mam napęd z lewej, czyli robię to lewą ręką. Chwytam za rurkę tutaj w ramie w ten sposób i kciukiem dopycham koło. Jeżeli macie bardzo mało powietrza, to będziecie musieli dopychać obręcz. Ja dopycham oponę kciukiem w stronę napędu, przez co koło tutaj idzie troszkę do tyłu w hakach, no i łańcuch naturalnie się napina. Czyli dociskam, jak widzicie, łańcuch się od razu napiął. Dokręcam do lekkiego oporu. I teraz dopiero, jak już koło zostanie w tej pozycji, dwoma rękoma dokręcam koło mocno, tak jak powinno być. Sprawdzę sobie jeszcze z tej strony. No i pięknie, tak jak lubię. Teraz patencik, który w moim przypadku będzie trochę odgrzewanym kotletem, ale jeśli jesteś nowy na kanale, to będzie coś nowego dla Ciebie. Chodzi o to, że w tym wariacie ostatnio, gdy sobie troszkę poskakałem, przesunęła mi się kierownica i jeżeli u Was też się tak dzieje, pokażę Wam, jak bardzo prosto temu zaradzić. Najpierw musimy odkręcić wszystkie śruby z przodu. Ok, i teraz, gdy już mam przednią pokrywkę mostka zdemontowaną, biorę papier ścierny, szorstki najlepiej i muszę tutaj trochę przeszlifować. To samo robię oczywiście w drugiej części mostka. Nie musicie szlifować nie wiadomo ile tego materiału, aluminium, wystarczy troszkę poszlifować tak, żeby powierzchnia była chropowata. I sorry, że bez oprawki, ale nie znalazłem, nożyk do tapet i zrobię tutaj takie krechy w ten sposób.
A teraz pokażę wam fajny patent, jaki mam tylko i wyłącznie na duży rower, bo w mniejszym, jak widzieliście, nie mam hamulca, a jak jeżdżę tym rowerem, no nie oszukujmy się, zapi... trochę nim, e, więc dobry hamulec potrzebuję. E, I teraz tak, są klocki bezbarwne tutaj, ale zobaczcie, no gdzieś tam on potrafi puścić, tak? To teraz wam pokażę na to patent. Najpierw sobie wyczyszczę obręcz, zjadę z tego kurzu, syfu, czyli pedałuję, po to, żeby się kręciło koło oczywiście. No i widzicie, jakiś tam czarny syf jest. Także oczyszczam z tego felgę. Nie będę robił dokładnego mycia, bo do tego patentu e, będzie to bez sensu. Ok. I teraz nie robię reklamy, ale biorę energy drinka, napój energetyczny i posmaruję obręcz energetykiem, żeby ten lepki napój... O, słyszycie? No. Teraz hamulec Żyleta. E, oczywiście, jakie są wady takiego patentu? Hamulec może troszkę, naprawdę troszkę piszczeć, a w skrajnych przypadkach, jak ktoś ma bardzo miękkie klocki, to może wrzeszczeć ten hamulec, ale będzie naprawdę dobrze hamował. I to jest patent sprawdzony przez wielu. Mam jeszcze dla Was dwa patenty związane z hamulcem i wcisnę je tutaj w jedno, bo są bardzo powiązane ze sobą. Chodzi tutaj o płynną pracę hamulca. Jak widzicie, tutaj ten mostek, mam zapiętą trytytkę i co to daje? Jest ten kabel od razu naciągnięty, przez co zobaczcie, jaka jest szybka reakcja hamulca i też jak płynnie chodzi mi kabel. A na to, na płynne chodzenie kabla patent jest taki, że w kabel zewnętrzny, czyli to co tutaj teraz widzicie, wlałem trochę oleju do łańcucha, takiego gęstego, e, nazywa się to Wet Lube, to jest Finish Line'a, e, zielona tubka, więc jeśli macie dostęp, albo myślę, że nawet jakimś innym olejem, broń Boże W D czterdzieści, bo W D czterdzieści wyczyści smar e, i potem będzie sucho, bo odparuje i będzie jeszcze gorzej, ale czymś takim gęstym, lepkim i od razu hamulec będzie ładnie, płynnie chodził. Jak często wy widzicie taki widok, że szprycha jest połamana? No ja niestety kiedyś widywałem go bardzo często i teraz tak, jesteście w połowie jakiejś dobrej sesji, nagrywacie, nagle z, z tyłu w kole, załóżmy, słychać taki dźwięk Szprychy wyłamanej i co teraz? No raczej stratą czasu byłoby e, marnowanie go na wymianę szprychy w czasie, kiedy możecie coś nagrać, dlatego to jest oczywiście patent taki chwilowy, tak, prowizorka, ale potem w domu sobie ze spokojem zmienicie szprychę, czy jak będziecie mieli chwilę wolnego. O co chodzi? Taką szprychę, żeby nie latała, żeby nie przeszkadzała i jeszcze żeby w miarę utrzymywała sztywność koła, bierzemy, wyginamy. Ja najczęściej robię takie supełki. Kiedyś w większości zdjęć i filmów mojego <laughs> rowera były takie supełki w kołach. Tak to wygląda. Szprycha zawinięta, nie lata, nie będzie haczyła o nogę, jak wpadnie w koło niechcący przy nieudanym triku. No i ogólnie jest to doraźne zapobieganie, ale patent, myślę, mój ulubiony na połamane szprychy. Ostatnim patentem będzie coś, co też może irytować, bo nieraz jak łapiecie snake'a w kole, czyli po prostu e, przebijacie dętkę, zdarza się, że przebicie jest tak, o tutaj widać, mam idealny przykład. Widzicie, jak wystaje ta szprycha? Nie wiem, czy będzie akurat dobrze widać. Strasznie wystaje i to jest ogólnie przesadą, ale może być tak, że u was wystaje tylko trochę, przez co przy jakimś lądowaniu dętka po prostu będzie się przebijała. A patent jest prosty, bo taką taśmę izolacyjną większość z was w domu ma. Co najważniejsze, mieć taką taśmę specjalną do obręczy i jeżeli ona jest słaba, puszcza, e, szprychy przebijają dętkę w waszym kole, to możecie wzmocnić tą taśmę do obręczy. Zaczynamy od wentyla. Tutaj mam wentyl, proszę bardzo. Przyłapuję taką taśmę i będę owijał wokół całego koła. W taki sposób po całej szerokości możecie, czyli kilka dobrych warstw. Ja nie potrzebuję tego robić, bo tego koła już nie używam, a taśma do obręczy Federala w tym przypadku była naprawdę gruba, dobra, nie miałem nigdy problemu. Ale jeśli wy macie taki problem, taśma izolacyjna albo duct tape, czyli ta taka e, srebrna taśma mocna, naprawdę załatwi ten problem. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Tych lifehacków i patentów B M X-owych jest naprawdę mnóstwo, uwierzcie. Ja przedstawiłem wam kilka wybranych, które sam stosuję, są sprawdzone, więc nie musicie się obawiać, możecie śmiało sami je stosować. A jeśli wy chcecie się podzielić jakimś ze mną, którego być może nie znam, śmiało dawajcie znaka na dole w komentarzu. Oczywiście zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrybujcie kanał, bo już niedługo, w przyszłym tygodniu nowy odcinek na kanale. Pozdro!